Danuta Holecka, znana prezenterka Telewizji Polskiej, po 3 dekadach pracy zdecydowała się na nowy rozdział w swoim życiu zawodowym. Jej kariera była pełna sukcesów, ale również nie obyło się bez kontrowersji, szczególnie gdy zarzucano jej stronniczość w przekazywaniu informacji. W 2019 roku, podczas gali, na której nominowano ją w kategorii prezenter informacji, doszło do niezręcznej sytuacji, która podkreśliła tę kontrowersję. Jak relacjonuje prowadzący galę wyczytali wszystkich nominowanych, a po prezentacji każdy otrzymywał brawa. Z jednym wyjątkiem. Gdy przyszła kolej na Danutę Holecką, na widowni zapadła cisza. Ta publiczna reakcja miała odzwierciedlać niechęć do prezenterki, która wynikała z zarzutów o jej stronniczość. Mimo to, Danuta nie musiała wychodzić na scenę, gdyż statuetkę zgarnął jej kolega, Tomasz Wolny. Po latach pełnych wyzwań, Danuta Holecka pożegnała się z pracą w Telewizji Polskiej, co jak sama przyznała, służy jej dobrze. Chociaż szczegóły jej obecnych działań pozostają nieznane, można przypuszczać, że wykorzystuje swoje bogate doświadczenie medialne w innych projektach lub cieszy się zasłużonym odpoczynkiem. Jak podsumowuje sytuację sama Holecka, zmiana jej służy. Przejście Danuty Holeckiej do pracy w redakcji Tomasza Sakiewicza było krokiem, który znacząco wpłynął na jej karierę zawodową. Przypominając jej wcześniejsze doświadczenia w Telewizji Polskiej, Holecka w rozmowie z Gazetą Polską podkreśliła, jak wielkim wyzwaniem była dla niej zmiana miejsca pracy, dołączając do zespołu. Sama miałam obawy, co będzie, jak to będzie, czy sobie poradzę. Mimo początkowych trudności, dziennikarka z czasem odnalazła się w nowym środowisku, co świadczy o jej profesjonalizmie i zdolności adaptacji. W nowym miejscu pracy Danuta mogła liczyć na wsparcie ze strony koleżanek i kolegów z branży, co z pewnością przyczyniło się do jej stabilizacji w nowym otoczeniu. W szczególności zyskała sojuszniczkę w osobie Anny Popek, która również opuściła TVP pod nie najlepszymi okolicznościami. Obie dziennikarki, mając podobne doświadczenia, znalazły wspólny język i możliwość wzajemnego wsparcia. Anna Popek, rozważając możliwości współpracy z Holecką, podkreśliła potencjalne korzyści takiego przedsięwzięcia. W wywiadzie dla Plotka wyraziła nadzieję na wspólny projekt. Zapytam Danusię, czy chciałaby być naszym gościem. To na pewno byłoby ciekawe. Celebryci i osoby, które chcą się pochwalić swoimi dokonaniami, mają coś mądrego do powiedzenia, są u nas mile widziane. Chociaż na razie wspólny projekt nie doszedł do skutku, obie dziennikarki są otwarte na przyszłą współpracę, co może przynieść interesujące efekty.